Dzień dobry, witam Was serdecznie, moi drodzy. Kolejny odcinek, dzisiaj otwieramy taką paletę, jakiej chyba na tym kanale jeszcze nie było, chociaż może było, ale bardzo dawno. Mianowicie jest to paleta zwierzak. I co nas zaskakuje na samym początku, to są pieluchomajty wielorazowego użytku dla psów. Jest tego mnóstwo, więc pozwólcie, że po prostu ja to wyłożę. Zrobimy przyspieszenie i pamiętajcie, żeby zostawić łapkę, subika i dzwonek dla kolejnych materiałów, bo myślę, że będzie fajnie. Eee, coraz ciekawsze moim zdaniem kategorie otwieramy. Nie wiem, dlatego jest kocy, kocyki, też są kocyki. Zajebiście, będziemy wystawiać wielosztuki. Eee, o, czekajcie, bo tutaj jest w ogóle hit. Nie no, ja... <laughs> To jest... To jest kapelusz dla psa.
Tak.
Jezu, co my kupiliśmy w ogóle? Katastrofa, proszę, czapka, wpierdolka dla takiego wielkiego Jorka. Nie czuję, że rymuję. Dobra, lecimy dalej. <laughs> Mamy takie tutaj pieluchomajty. Pieluchomajty, pieluchomajty. Takie, o, tutaj proszę, znowu czapka wpierdolka. E, tutaj w ogóle jest dla gangsterskiego psa największa smycz ever. Pies po prostu musi być tak wielki, że do torebki się ledwo mieści. Tu jest jakaś taka zwykła smycz, ale to spoko. Mm, proszę, torba dla psa pewnie.
To jest drapaczek.
Albo drapak, albo dywan. Jak zwał, tak zwał. Kolejny koc, kolejny koc. A zaraz będzie ciekawie, spokojnie. E, tutaj też jakieś takie rzeczy. Kolejny koc, kolejne pieluchomajty, kolejny koc. Będziemy zaraz to wystawiać, bo to jest hardcore. Bambosze dla kota, dla psa w sensie, tylko nie wiem dlaczego są tylko trzy. No może ma trzy nogi, tu też są trzy, więc może jakieś takie jest.
To nie są do ubrania, to są do zabawy.
Do zabawy, słyszeliście, tak są, to są do zabawy, to są, em, są skarpetki do zabawy. Dobra, to jest do karmienia em, pająków pewnie i różnych innych takich rzeczy, gekonów i tak dalej.
Gekono.
E, świerszczami, jakby ktoś wiedział, to świerszcza trzeba złapać tym patyczkiem, jak, prawie jak w Japonii, jak, jakby się ramen jedli. Nie, o, coś takiego. Dobra, co mamy tutaj? E, to jest do auta, nie? Taka, e, żeby sobie wrzucić, w ogóle mnóstwo tego tutaj jest. Dalej, kolejna rzecz. Tiger Carpet Seat. To dokładnie to samo, czyli do samochodu, takie siedzenie dla, dla psa. No, jest znowu grubo. Jest grubaśnie, kolejna smycz taka wielka, że a... Nie ma to tamto, moi drodzy, duże pudełka. O, Life Vit. What is it? Co to może być? Life Vit. Otwieramy to?
No.
Dobra, a gdzie jest nóż? O, jest.
O!
Na szczęście go nie przysypałem. Otwieramy Life Vit. Ola Boga, co to jest? Ja to jest w ogóle nowe, Julia, wiesz? Chciałbym tylko ci powiedzieć. Nie było nigdzie otwarte, chyba że tutaj.
Nie.
Tutaj było. Widzisz, z tamtej strony nie było otwarte. To otworzymy też z tej, no bo co?
Kuweta. Tak?
Nie, to jest do biegania dla kota. Że on tak...
Dla chomika chyba.
Dla kota, on tam wchodzi i biega. A nie.
Kuweta.
Kuweta, no to kuweta, bo dla biegania też jest.
Elegancko. Jest kuweta. Nie ma to tamto. Dobra, lecimy tutaj. Co to jest? Woreczek amazonowy. Brzmi dobrze.
To jest smycz do, dla dwóch psów.
Jezu. Zielony, pomarańczowy.
Dwa gagatki. To możesz sobie...
Dobra. Smycz dla dwóch psów. Znowu gekon.
To jest e, tunel dla kota.
Nie wiem, kto powinien prowadzić ten odcinek, czy Julia, czy ja. O ty panie. Co? Le- legowisko dla psa.
L.
X L to dla naszego. O panie. Chyba mój pies dostanie premium legowisko. Co to jest? Zobacz, ile smyczek ledowych.
Tak.
To będziemy wystawiać, to jest w ogóle genialne, to się świeci. Mój pies ma taką. Chyba to tu zostawię w ogóle. No bo co będę z tym robił? Zobacz.
No pewnie.
Kolejne, kolejne dywaniki. Genialne. Wszystko nowe. Bardzo się cieszę na razie. Znowu dywaniki, patrz.
Na razie.
No jakbyśmy dostali jakieś używane majty dla psów, to naprawdę już chyba gorzej być nie może, nie? O, a to?
Też dywanik.
Jezu, w ogóle, <laughs> co to jest? Automatic Pet Feeder, czyli do karmienia e, zwierząt. Pet to zwierzęcie. To nie cat. Kot, cat. Dobra. Grey, pięć kilo. O! To są sizalowe te, to są drapaki dla kota. Więc jeden idzie do domu, taki najbrzydszy, najlepiej używany jakby był. Bo nasz sierściuch dostanie używany. A co? Dobra, jest tego dużo, naprawdę jest tego dużo. Same drapaki w sumie tu są. Zobacz, L K, same L-ki dla naszego psa w sam raz.
No.
Zarąbiste, wielosztuka. To było w ogóle tutaj?
Tak.
Bo ja nie przeglądałem tych specyfikacji. Co to jest?
Mm, też chyba gra.
Gra dla kota, w ogóle słyszycie to? Gra dla kota, zaraz wam pokażę. Ładowana kulka, latająca kulka, sama, sama biega. Czyli sama bawi kota. Mugen bawi i uczy, koty się bawią. Zarąbiście, piękna rzecz. Cat toy, koleiny koci zabawek, który świeci, pewnie z głośnikiem, lata motyl, kółeczka tutaj latają, piórka skaczą. Tu jest totalnie wszystko. Powiem wam, że no... Like it, like it, rudzielcu. Pokaż mi to. Jak to wygląda. Nie no, tego jest za dużo, żeby tutaj... Patrz, o tu jakieś te... Tutaj jest o motylek latający. Ja chyba się nie nadaję do tych czasów, bo dla mnie to jest abstrakcja. Ja wiem, że ludzie za to płacą krocie, ale sprzedawać to mogę, ale czy bym kotu coś takiego dał? No nie wiem. Nie wiem, nie wiem. No niech tam by się bawił. Tam jest jeszcze jedno jak coś. Tu jest coś jeszcze dużego.
To jest ten największy chyba drapak.
To zrzucimy na bok.
A nie, to jest właśnie chyba do biegania, nie wiem.
To jest za ciężkie, żebym to wyjął teraz. Dobra, dalej.
To, to jest na całe... Ja pierdzielę, co to w ogóle jest? Kolor grey. To jest nieotwarte, widzisz?
Mhm.
Nówka sztuka. No nie wiem, co to jest.
Ale i tak musimy otworzyć, no, żeby zobaczyć.
Nie no, te, te dla zwierząt to są takie ciekawe, no. Trzeba to przyznać. Lecimy. Kuweta, no. Tak, kuweta automatyczna jakaś taka. Nie wiem, jak my to wystawimy. Jeszcze się okaże. Się okaże. Dobra. Mnóstwo smyczek LEDowych na bok. Bardzo się cieszę, że jest tego tyle. Trzeba tylko policzyć sztuki i zobaczyć, wszystkie są elki. Ty to widzisz, co tu jest?
Co to w ogóle jest? Ja, ja nie wiem.
Co ty zamówiłaś? To jest na pewno nasza paleta? <laughs>
Nie wiem.
Kolor green. Bardzo, bardzo dużo nam mówią w ogóle te opakowania. <laughs> Muszę to przyznać.
Nie za bardzo tak, podobnie.
Muszę to przyznać, że są fenomenalne. Dajcie w ogóle znać, co sądzicie o takich produktach, bo jestem bardzo ciekawy w sumie, nawet zaskoczony też jestem, ale ciekawy jestem bardziej waszej opinii, czy coś takiego byście kupili. Co to jest?
A, to jest chyba też drapak.
Ja pierdzielę. To takie jak meble, jak kot lubi meble drapać, taki mu kupujecie. Pet Snowy. Co to jest, Julia?
I to będzie ten do biegania. To będzie ten do biegania.
Ty, ale ktoś go tam przyspawał? Ile on jest do samego końca? On jest za sam dół palety.
No to, a, to może w takim razie to jest ten największy drapak, ten taki, wiesz.
Ja tego sam nie wezmę, ja nie wiem, jak my to wyślemy, to tyle waży, że to jest szok. No dobra. <laughs> No dobrze, a to? Legowisko dla psa.
Tak.
Dobra, to to jeszcze jest w miarę okej. Ale tego to nie przekalkulowaliśmy, to jest do końca palety, słuchajcie. Też jakiś drapak, jeden, drugi.
Mhm.
Tu też drapak, same drapaki, ale to... Ja naprawdę... To? Przecież ja nie... To, to jest... Na palecie trzeba wysłać. Co ty... <laughs> Dać kobiecie wybrać paletę, ludzie. <laughs> Niesamowite. Jeszcze fragile, proszę uważać. Kurwa, jak tym rzucić, jak to na palecie ledwo stoi. No dobra, no to tyle. Tu jeszcze są te, te. Tego jest naprawdę mnóstwo, to po czterdzieści pięć złotych jest. Paleta kosztowała nas chyba tysiąc dwieście? tysiąc sto siedemdziesiąt, jakoś tak. Uważam, że genialny e, strzał. Dajcie znać, co tym myślicie. <laughs> Szybki odcinek. Dawno takich nie było, więc... No to co ja mogę wam powiedzieć? Subik, łapka i dzwonek. A tu mamy jeszcze drugiego gracza, który będzie w kolejnym odcinku, także czekajcie, bo tam myślę, że będzie dużo ciekawiej. Siemano.